Cześć, witajcie. Z racji tego, że było parę zapytań o głębosz, jak to mam wykonane. Oto i jest. Wrócił z pożyczki i po kolei. Głębosz jest czterozębowy. Pracuję z nim Ursusem dwanaście dwadzieścia cztery i te cztery zęby uważam, że to jest optymalnie jak na moje warunki, bo tutaj pierwszym razem czasami było ciężko uciągnąć go na czterdzieści centymetrów. Drugim razem już szło robić na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, no i też dużo zależy od samej gleby, bo niektóre gleby od razu za pierwszym razem uprawiałem na pięćdziesiąt pięć centymetrów. Tutaj dłuto samo jest nic innego jak Mashio Attila. Tutaj nie wiem, czy widać, ale są jeszcze utwory pod skrzydełka. Pod skrzydełka takie boczne podcinające. Ja osobiście je zdemontowałem, bo jakoś trochę lepiej mi to idzie bez tych skrzydełek. Czy na marglu jest główny problem z tymi skrzydełkami, bo tutaj jak się ząb wbije w tę kredę, w ten margiel, w ten wapień, to już idzie, a z tymi skrzydełkami go jednak wysadzało, bo tutaj, no tu wiadomo, dziób jest, weźmie ten kamień i idzie, a tu mówię, tu go już wysadzało wtedy, nie, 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 nie szło utrzymać tak jakby głębokości. Jak tu jest wykonana łapa? Łapa była wykonana z płaskownika trzydzieści milimetrów, sam ją wycinałem. Tutaj jest jakby śruba, na której się obraca ząb, tutaj jest śruba zabezpieczająca. W ten sposób idzie, że ją rozciąga. Tutaj jest przyspawana nakrętka i to właśnie tą nakrętkę tutaj zrywa. Zrywa nakrętkę, ząb się wiadomo odchyla do tyłu. Później czemu tutaj tak wystaje i jest zakontrowany na dwie? Bo po prostu odcinam to, co tu zerwało, nakręcam nową zakrętkę, przyspawuję nakrętkę. No i szpilkę, wiadomo, te pół centymetra jest krótsza i kolejny raz wykorzystuję tę samą szpilkę. Kamieni, czy jest dużo na polach? No nie wiem, czy jest dużo, czy mało w sumie, ale zaraz wam pokażę, jakie są te kamienie. No tu w sumie urobek z, z zeszłego sezonu. Z tym to trochę się uwalczyłem, żeby go wydrzeć głęboszem. No i takie, no takie nie są za duże, trochę ich jest, trochę, ale nie są jakieś upierdliwe, daję radę z, nawet na kołku.
I to tu mam zrobione. Mam zrobiony podwójny wał daszkowy. Dlaczego podwójny wał daszkowy? Bo zależało mi na tym, żeby tutaj z wierzchu było tylko zagęszczone, bez jak najmniej mieszania, a żeby samo mieszanie było tutaj w warstwie tej pracy zęba. Tutaj o, na powierzchni, żeby nie wyciągało, a żeby tę glebę, glinę spod spodu, czy tam nawet ten piasek, żeby tam pod spodem to powoli mieszało. Dłuto ma siedemdziesiąt milimetrów szerokości, co pięćdziesiąt pięć centymetrów jest, także troszkę szerzej bierze. Także te dziesięć procent to jest spokojnie powierzchni przy jednym przejeździe przemieszane. Tutaj jest tak zrobione, że jest fasolka. Bo czasami trzeba mi po prostu podnieść ten głębosz, żeby, żeby ujechać, bo jak złapię jakiś plac gliny takie, że nie idzie jechać, no to troszkę go unoszę i wtedy wały zostają na ziemi, tylko sam głębosz się unosi. No tutaj co więcej. No rama jak rama, profil sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, ścianka dziesiątka, S trzysta pięćdziesiąt pięć. Także rwałem tym korzenie, kamieni ile się wyrwało i tutaj się nic, nic z tym nie dzieje. Głębosz już przepracował. Jeden komplet dłut starczy mi na około osiemdziesiąt hektarów, no a już jest zrobione pewnie ponad sto tym głęboszem. Także część osób zarzucało, że się rozpadnie, rozleci i dupa wióry. No mówię, to nie jestem jakimś tam spawaczem wykwalifikowanym, no ale myślę, że te, no taki spawu to się tutaj nie ma do czego przyczepić. Mówię, tutaj jest taka kieszeń z płaskownika zrobiona i tutaj ta śruba zrywa ją, odchyla się, odchyla się ząb, także to jest prosto. Tutaj jakby patrzeć, kupić taki ząb Masio Gaspardo. Wtedy, gdy ja robiłem ten głębosz, ten jeden ząb kosztował sama, sama ta stal kosztowała tysiąc osiemset złotych, a ja materiał na cztery zęby kupiłem za tysiąc, także no heh. Tutaj jest zamiast tych oryginalnych rozcinaczy jest po prostu <laughs> kantownik naspawany i tak jak tutaj podrywa taki płat gliny, ciągnie po tym, no i tutaj go już zostawia. I zazwyczaj jest tak, że ta glina, ten, ten piasek zostaje na taki dziesięć, około dziesięć do piętnastu centymetrów pod powierzchnią. No i też jak czasami się robi, czyli jak robię odkrywki, to widać po prostu takie pasy, gdzie, gdzie szedł ząb i to jest tak przemieszane. I teraz te pola, które robię już po raz kolejny, robię pod lekkim skosem w drugą stronę, tak żeby nie natrafiać na te same ślady. No to już troszkę gorzej się robi, no ale kolejny raz będę pod drugim skosem robił, tak żeby właśnie całą powierzchnię zmieszać. I tak jak mówię, głębosz powstał pod moje potrzeby, dlatego No trochę taki niespotykany kształt ramy, bo w, trochę w takie V. Ale właśnie, żeby był na cztery zęby, co pięćdziesiąt pięć centymetrów, czyli dwa dwadzieścia szerokości roboczej, czyli tyle, dokładnie tyle samo, co ma dwunastka szerokości. No, wał jak wał. Wał to też były kupione same krążki, resztę już sam, sam spawałem. Ośki, nie ośki, tutaj ośka jest spawana. Jest zrobiona tutaj z jednej strony flansza, ośka sięga gdzieś, o tu chwila, gdzieś powinno być widać nawet. Powinno być widać nawet takie te, wierciłem po prostu otwór. Może gdzieś tutaj pod tym jest, wierciłem otwór i po prostu hefciłem jeszcze w dwóch miejscach jest ośka przyspawana. Jest to dwie takie flansze, jest tu i tu, dajmy na to przyspawane. I wał też jest tutaj profil sto na sto, ściankę szóstką, tutaj się nic nie dzieje, mówię, krążki były kupione, szprychy już resztę wszystko sam robiłem. Tutaj jest regulacja od kąta wału. Wiadomo, przy zmianie tam głębokości to i tak jest dość długa ramię, ale żeby przychylić, czy przedni wał, czy tylni ma gdzieś bardziej, tu jest właśnie taka fasolka zrobiona. No tutaj jest miejsce na siewnik do poplonów. No i w sumie to tak z grubsza. Cały koszt tego głębosza wyszedł mnie około siedmiu tysięcy, także myślę, że to nie jest dużo. Mówię, głębosz już przepracował około stu hektarów, nawet już może ponad sto. Mówię, spawy, no mówię, ja tam nie jestem jakimś żadnym, nie kończyłem szkół typowo ślusarskich, ale jakoś to się trzyma kupy wszystko. Prosta konstrukcja i dostosowana do moich warunków i tak jak mówiłem, zależało mi na tym, żeby te podglebie troszkę wyrywać, troszkę je mieszać. I tak jak ten ząb właśnie wyrywa czasami taki klusek, czy to marglu, podciąga do góry, ale nie wyciąga na samą powierzchnię i to tutaj ładnie zostaje. I później przy kolejnych tam uprawkach, no czasami nawet jak talerzówkę uprawiałem, to widać było takie pasy, czy to jakieś, czasami nawet na powierzchni leży taki bajt takiej gliny. No i właśnie o to się rozchodzi w moim przypadku. Tylko mówię, mi zależało na tym, że, na tym, żeby mieszać, mieszać podglebie z warstwą uprawną. Czemu mi zależało? No bo w podglebie mam, często jest tak, że jest lepszy, gleba ma lepszy skład mechaniczny, to znaczy jest glinka bardziej, więcej części ilastych ma. Dzięki temu, że to pociągam do warstwy uprawnej, no to zwiększam pojemność sorpcyjną gleby, zwiększam pojemność wodną, no i gleba ma od razu też lepszą strukturę, jak jest więcej części ilastych. Czasami jest wapień pod spodem, no to też wyciągając ten wapień, no po części się odkwasza gleba. I tak jak mówię, już jeden komplet tych dłut zjechałem, to już jest drugi komplet. Komplet mi starczył na osiemdziesiąt hektarów. Skrzydełka starczyły, nie wiem, tam na trzydzieści, może czterdzieści hektarów te boczne. A dłuta tutaj później napawałem, żeby trochę przedłużyć ich żywot.
Ale taka właśnie prosta konstrukcja i w sumie żałuję, że tak późno to wykonałem. Takie maszyny, bo naprawdę widać fajne efekty jej pracy. Prosta i tak jak mówię, w garażu już się robi agregat do ultrapłytkiej uprawy. Ten głębosz jest to siewnik taki, który by dał, dał radę siać w glebę z dużą ilością resztek i cały park maszynowy mam zamknięty. No jeszcze może tam to się uruchomi, ale to już jak ktoś oglądał, to wie. Jeszcze nawet taki sam kolor, co nie? <laughs> Nie wiem czemu, ale lubię ten kolor. Dobra, dzięki za uwagę. Trzymajcie się. No głębokość jest tutaj na cięgle ustawiana. I tutaj kiedyś miałem też pomysł, żeby to temu to jest na sztywno, żeby tutaj siłownik założyć i hydraulicznie regulować sobie głębokość. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.